Ale ten trochę fejka ze mną jedzie. No i redukcja z 90 na 20.
Chłodzenie paska.
Tak.
Ten ale mi tu chlapie.
Trzymaj dystans. <laughs> Złota zasada z 2020 roku.
Złota zasada z 21. Trzymaj bliską odległość, będą lepsze ujęcia.
<laughs>
<laughs> A tak w ogóle to siemanko wszystkim, witam w kolejnym odcineczku wideobloga. Dzisiaj nietypowy skład. Jak sami widzicie, lecimy na żwirownię we Lwówku. Siemanko.
Witamy wszystkich. Ale szklapiąco.
Ja dzisiaj nie chciałem brudzić quada tej.
No.
Mówili żwirownia. Mówię suchy żwirek. Ciuszki miałem wyprane.
Jest wesoło. Oj, trzeba zamknąć na 4.
Myślę, że to było zaplanowane. Oni wiedzieli, co tu będzie. <laughs>
No. No, teraz jest chłodzenie chłodnicy typowo.
O, dzięki, dzięki.
No fajnie.
Generalnie Honda Rincon, czyli Rincon, to co jedzie przede mną, to jest chyba najmniej awaryjny quad, jakiego zrobili.
Tak, też to słyszałem.
No, generalnie to jest taki czołg, że
I te kingquady są też dobre.
generalnie o Yamaszce Grizzly mówią, że wymieniać olej i ten. I jeździć i nic więcej, a tu nawet oleju nie musisz wymieniać, napierdala. <laughs>
Od paska?
A to jest Suzuki.
Nie.
Tutaj po lewej.
Aha.
Ja pierwszy raz widzę na żywo, szczerze mówiąc.
No to będzie ten... No to będzie ten Kingquad, nie?
No.
Suzuki, no.
Kingquad czy król wśród quadów, tak?
Tak. O ty świnio!
No wybrałeś sobie akurat gościa dobrego do jazdy za nim, no.
Dostałeś?
Muszę go wyprzedzić. Delikatnie.
Wiesz co, to jest taki trochę Kubica, więc raczej ci nie pozwoli.
<laughs>
Eleczka. A taki był ładny.
Fajna droga na rowery, musisz ojcu powiedzieć. <laughs>
Idealna.
Nie, bardzo się cieszę, że wziąłem ze sobą wodery. W końcu pierwszy raz nie będę miał brudnych ciuchów.
Jest. <laughs> Płuczesz wodą i koniec.
Dobra. <laughs> Ale ty pierwszy. <laughs>
Uważaj. A.
Widziałem cię.
No tu. No. Ale byś się kulał tutaj. Masakra.
Jest różnica wysokości. Oj, poważna.
No. Co to było? Baterii low. To mi się rozładowało? Jak mi powiedział, się bawi. Adam go goni, <laughs> muszę go nagrać.
Czekam, aż wiedzie.
No ja też.
To co, wyjeżdżamy stąd?
Tak, wyjeżdżamy, no.
Powiem wam tak, nie? Z dołu to wyglądało lżej, z góry wyglądało lżej.
Co ty gadasz, kurwa? Ja i moja moc?
Nie da rady?
No nie, no Elka muszę sobie zajebać.
<laughs>
Rozpęd.
Rozpęd musi być.
Jadę ja. To jest takie chujowe.
Nie no, jest, ja podjechałem.
No u mnie te opony robią. Nie, nie robią roboty, jak to się mówi.
Dasz radę, musisz w sumie dać radę. Łeb prawie w ciebie wjechałem tej.
Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj, gnoju jebany, do przodu!
No!
Ale zwątpiłeś już przez chwilę, nie?
A już? A,
Bez większego problemu mi się wydaje.
o, jedziesz?
Tak, mogę jechać, no.
No! Szedł jak kuna.
Tutaj było lżej.
No bo jest krótsza ta, nie? I mniej pochyła chyba.
Ej, tu? Jedziemy? No nie wiem, Mariusz, czy dasz radę? Na tych twoich <laughs> oponkach.
Znaczy...
Nie no, tutaj jest twardo, więc da radę, bo jest ten, luzik.
Jedzie?
A co?
Jedzie jak kuna.
Dasz radę! Dasz radę! Tak jest! ATV Team Quadownia!
Poczekaj, bo zajebałem.
Ale fajnie tu jest. Nie?
No.
O,
<laughs> On idzie ostro, nie?
jest odważny.
Jest, strachu nie ma.
Pieniędzy i strachu nigdy nie miałem.
Tej.
Chodzi mi o to, że na tych oponach, nie?
No, ale ja wam powiem, cykam trochę tą tej.
Słuchaj, znasz zasady, jak ja przejechałem, to ty też.
A gdzie to pojechałeś na lewo?
A zawsze się zabijam rogalikiem.
Łe, Jezu.
No, tam jest ciekawie, no.
Zasad nie złamałem. Ty co robisz tutaj? Ten prawie rolka.
A gdzie ty jesteś?
Jestem tutaj.
Ej, prawie rolkę miałem.
Kurwa, dopiero teraz zauważyłem, że cały czas jechałem na wstaniu. <laughs> Ja mówię, co jest, kurwa, co on tak dziwnie jedzie?
I takie spalanie?
Uważajcie na ten kamień.
No.
Haha, ale kamyczek. Patrz gnoja.
Rafał, zatrzymaj się, bo rozłączysz te interkomy.
To.
Patent widzę działa no w każdych warunkach. Nie?
Ta.
Ja tu jestem.
O, ci powiem, że tu ostro schodzi.
A nie jest źle. A tu nie wyjadę, nie? A? Tu? Nie, nie?
Chodźcie podrzucę, daj, będzie śmiesznie.
No nie, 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 właśnie czekam na twoje reakcje.
Chodź do tyłu, daj. O Jezu.
No dobra, a tam gdzie wyjedzie.